Cześć, witajcie na kolejnym filmie. W dzisiejszym odcinku omówimy sobie wzór banknotu o nominale 100 zł z serii Wielcy Polacy. Na banknocie przedstawiony jest wizerunek Ludwika Waryńskiego. Emisja banknotu 1 czerwca 1982 roku. Podpisy prezes Narodowego Banku Polskiego Stanisław Majewski, główny skarbnik Jerzy Lasocki. Wzór jest wykonany na serii HG w kolorze czerwonym z numeracją zerową. Numeracja własna wzoru w polu niezadrukowanym. Tutaj mamy numer 115. Nadruk ukośny w kolorze czerwonym wzór. Godło PRL-u, czyli orzeł bez korony. Znak wodny widoczny w polu niezadrukowanym orzeł bez korony. I po drugiej stronie nazwa emitenta Narodowy Bank Polski. Nadruk specimen w kolorze czerwonym ukośny. Wzór ten pan Czesław Miłczak w swoim cenniku wycenia w stanie pierwszym na 400 zł. Ode mnie to tyle. Dzięki za uwagę. Do następnego. Cześć.